A więc tu się ścieli jedna parka. Tu się ścieli druga parka. Tu jest pawik z mewką. Tu jest ten płowy z rysiem, to też jest parka. Oni tutaj swoje gniazdko mają. Ciekawe, jakie po nich młode będą. Więc tutaj, w tym gniazdku jest ta para. Ten pawik z mewką. A w tamtym drugim, o, w tym jest, o, ten gołąb jest sparowany z tym gołębiem. Czyli to jest też ten taki gruby z pocztowym. Ciekawe, jakie po nich właśnie młode będą. Dałem im tu przed chwilą jeść. Coś ich nie kręci do jedzenia. Więc to jest taki krótszy film i do zobaczenia w następnym.